Czy mogę zniszczyć twoją Biblię? Tyle warta jest wiedza nieużyteczna. Tyle warta jest wiedza, która nie jest używana. Tyle jest warta wiedza. Tyle jest warta wiedza. Tyle jest warta wiedza, przepraszam. Tyle jest warta wiedza. Tyle jest warta wiedza. Tyle wiedza. Tyle wiedza. Tyle. Tyle. Tyle jest warta. Tyle jest warta. Tyle jest warta. Tyle jest warta wiedza.
Która, e, kiedy cierpisz, kiedy nie wiesz, co robić, pomódl się w językach. Pomódl się do Jezusa modlitwą językami, jak Maryja, bo Maryja najpiękniej się modli modlitwą językami. Modlitwa językami, czyli modlitwa podobna do modlitwy aniołów, dlatego tak bardzo porusza niebo, dlatego te złe duchy nie cierpią modlitwy w językach. Ale Bóg tę modlitwę bardzo lubi, bo ona jest w Duchu Świętym. Maria, le, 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 mashalamadoy, Ebesham anacholei, Ebesham eletoi, Ebesham lofenai, Ebesham atolei, Ebesham.
W tej chwili ja ci nakazuję, nakazuję, nakazuję ci, puszczaj, puszczaj ścierwo, puszczaj, puszczaj, puszczaj teraz ją, te, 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 Logo to zasłona na oczach, zrywam to. Ta, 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 ma, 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 ela, la, ma, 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 elo, to co przyszło na jej.